Nowenna do Matki Bożej Szkapleżnej, dzień drugi, w imię Ojca i Syna i Ducha Świętego. Amen. Nie bójmy się, że Maryja przysłoni nam Chrystusa. Ona jest po to, aby do niego prowadzić. Błogosławiony Stefan, kardynał Wyszyński. Maryjo, gwiazdo Karmelu i matko nasza. Która pałając szczególną miłością ku dzieciom odzianym szkaplerzem świętym, nawiedzasz ich duszę, pocieszasz je słowem i przykładem, uproś nam, O Królowo Nasza, aby syn Twój, a Pan nasz Jezus Chrystus, swą boską światłością rozproszył ciemności naszych umysłów, abyśmy poznali wartość Jego miłości ku nam zwróconej i serdecznie Go miłowali. Abyśmy zrozumieli doniosłość naszych obowiązków I sumiennie je wypełniali Abyśmy wszystkie myśli, słowa i czyny Kierowali ku większej chwale Bożej I zbudowaniu naszych bliźnich Pokornie powierzamy Ci wszystko, co nas dręczy Niepokoi i boli Ufamy, że przyjmiesz to jak Matka I dasz nam, naszym duszom i sercom niezmącony pokój amen ojcze nasz któryś jest w niebie święć się imię twoje przyjdź królestwo twoje bądź wola twoja jako w niebie tak i na ziemi chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy jako i my odpuszczamy naszym winowajcom i nie wódź nas na pokuszenie ale nas zbaw odesłego. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna Pan z Tobą, błogosławionaś ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze. I na wieki wieków, amen. Mił Ojca i Syna i Ducha Świętego, amen. Bogu niech będą dzięki, Bóg zapłać za wspólną modlitwę.